Hej, w kolejnym odcinku z Robloxa. Dziś nagrywamy z Milkshake'iem. P- Przedstaw się. Nie, Jezu. Przywitaj się.
Elo. Elo.
No. Dziś będziemy musieli wygrać Squid Royale Squid Game. To żebyście mieli na nazwa.
Ej, czekaj, mam pytanie, dlaczego, dlaczego mój, y, mój ogień y, nie jest y, od mojego ten ciała X D?
Nie mam pojęcia, bo ta gra jest taka dobra. Jeszcze tutaj widziałem, że chłopcze przyszedł chyba, czy nie? No też chłopcze przyszedł. Bo ja nie wiem, czemu wy macie po zero winów. Ja mam siedem. A Hubert to dużo grał, ale nigdy nie wygrał jeszcze.
Wiem, bo ja w to nie grałem. Ja w to nie grałem, a mamy, a mam najrzadszego skilla w grze, więc to jest trochę jak.
Może raz ktoś grał, bo widziałeś, że, widziałeś, że małeś tam pięćset dwadzieścia coinów.
Ej, ja... Ej, powiedzieć ci, jakie ja mam, jakiego ja mam farta? Otwieram y, pierwszy raz y, mojego boksa za tysiąc pięćset około chyba.
No.
I już dostaję na, na najrzadszego z pierwszego. Pierwszy raz już dostaję najrzadszą rzecz. Jestem guardem. Aha.
Jesteś guardem?
Tak.
A. Co jest?
Bo ja mam, ba- bo ja mam bardzo duże szczęście w grach tak w ogóle.
To jest... To jest... Teraz te guardy zaczynają. To jest lepiej, bo nie trzeba...
O nie! Fyk! Fyk! Fyk!
O, widzę cię.
Tam jest ktoś fyk.
Chłopcio i za mną, widzisz może. Chodź do mnie.
O Boże! Dobra, zginęło. Mm. Dobra. To się... Dobra. Tam się typiara ruszyła i to i ty. Dobra. Ktoś się ruszył?
Ja już zrobiłem. Ej, patrz, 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 patrz.
Ja z chęcią tam, tamtą wyeliminował, ale nie mogę.
<laughs>
Bo zobacz na jej nogi.
Android. Zrobi battle flipa i weź się na linię.
Patrz Zobacz na jej nogi, dlatego ja chcę ją zestrzelić, bo patrz na jej nogi.
Ona, ta lalka jest bardzo pijana. Kogo chcesz zestrzelić? A, to, to, to z tymi włosami.
No tom, tom, tom. No kto popycha guarda?
Nie ja.
Wariaci.
Dobra, popycham te randomowe osoby, ale nie ciebie.
Wariaty, kurwa mi ten.
Tak, Perek.
A to czekaj, to ja...
Nawet guardy mogą to mieć i guardy mogą zdechnąć, bo ja kiedy raz, pierwszy raz to grałem, to tylko wszystkie guardy zginęły na tym. I dalej wszyscy żyli, tylko guardy zginęły, bo myślały, że trzeba właśnie mieć. To nie, jak to będziesz miał, to musisz komuś oddać. O, nikt z nas nie. Nikt z nas. nas. Oni usunęli tą grę, niestety. To, ten parkour usunęli.
Aha, czyli jak będzie...
Zamiast tego jest ta gra. Parkour był fajny, co nie? A trochę był za łatwy.
No. Tylko, za, tylko dużo osób się tam rage'owało, bo nuby nie umią skakać.
No ale to jest trudniejsze trochę.
Ja zawsze ginąłem, jak byłem z, y, z moimi kolegami, no bo patrz, grasz sobie sam, o pa, jeden guard plastika.
No i dobrze.
O nie, toxic jest!
No napisał noobs.
No, toxic, toxic.
To jeszcze ten Android, bo nawet napisał jest.
Toksyczne dzieci. Toksyczne dzieci.
No pa! Z tym mówią.
Toksyczne dzieci. Toksyczne dzieci.
Yeah. Co jest z nimi nie tak?
Pod Biedronki. Nie wiem, mają siedem...
YouTube Kids be like.
Sie... Ej, YouTube Kids be like, ma, małe dzieci y, mówią na kogoś noob, a potem y, sami giną.
Kurde, Berek. Prawie mnie złapał. O, elo. No na dole był.
Elo.
Co on pisze, ja pierdzielę. Pewnie napisał noob, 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 i tak cały czas, co nie?
A pewnie spami noob, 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 noob.
Tysiąc razy noob. No wiedziałem. No.
Czekaj.
You.
Bum. Bum.
A, noob dagger, co to chodziło?
Dobrze.
Ale i tak. Ty sam jesteś noob. Randomie.
No bo przyzywasz ludzi, jak, jak oni nic nie zrobili.
Ale teraz będzie noc.
Małe kidoski.
Ej, dobra. Ja cię nie będę bił, chodź.
Ej, ale wiesz, że ja mogę po prostu sobie tutaj pójść.
No wiem. A ty będziesz miał pałkę. Bo będziesz mi pomagał? Ja będę tutaj stał i będziesz ich uderzał blisko mnie.
Czekaj.
Ale nie chłopcia.
Pokazać ci...
Tylko tych.
Pokazać ci naj, najrza...
Na Roblox i te, ten dziwny.
Pokazać ci najrzadszą y, pałkę w grze?
Dobra.
Re, zaraz ci pokażę najrzadszą pałkę w grze.
A ona nie jest Halloweenu? Ta? Są najlepsza?
Nie, nie jest Halloweenu. Y, chodzi, że tak ogólnie.
A dobra, pokaż.
No,
Tylko Szaś, Sahin trzeba zabić.
no ten typ guard. O, takie coś. Kościół.
Fuck, ja ginę!
No to, no to uciekaj, uciekaj. Ja się nim zajmę.
Ale chłopca nie bij jedynie. I mnie. Nie! Jezu, ile ich jest?
Spoko, dam radę. Bacon cię goni, uważaj.
Ten typ się boi guarda.
Mnie, mnie dwa osoby gonią.
Jaki cię może mi zrobić? Ty para tych nubów się za tą, a, a ja ten.
Albo... Bo jakiś ten master i noob. Pa. Pilnuj mnie, bo dużo osób mnie goni. Patrz. Kurde, uderzyła mnie ta osoba. Tyle osób, ja nigdy chyba tyle nie miałem osób w takiej grze.
Typy biją guarda, lol.
Pa ile jest osób dużo. Potem będą ciastka.
I pa, i teraz zwiewa, teraz zwiewa. Teraz zwiewa. Pa, jaki nubek.
<laughs>
Dobrze.
Zabiłem. Ja go na hita zabiłem, miał prawie full H P i zginął.
Dobrze. Oj. Oczywiście. Dawaj tego typa.
Chłopcze nie bij, co nie? Fuck!
Ojej, uciekaj, uciekaj.
Mnie zbiłeś.
Przez przypadek się dałem. Ty guardy się mogą bić?
Nie!
Nie, guardy się nie mogą.
Mnie gonią dwa osoby.
U, dobra, idę, idę, idę. Dobra, już żyję.
Uf, na samym końcu widziałeś, ile osób za mną szło, co nie? Jeszcze z tej strony poszli.
No, bo ty miałeś dużo ten.
Mhm. Teraz będą ciastka, ale pa jak dużo gra, pa jak dużo ludzi jest.
Ty, gdzie jest ten toksik? A ten toksik przeżył?
Pa, co to ma być?
Ten toksik przeżył?
W takiej grze tyle ludzi?
A ten, ten, ten toksik przeżył?
Bo to już jest pierwsza, druga, teraz czwarta gra.
Dobra, zrobisz, zrobi, zrobicie ciastka pewnie.
No teraz jest czwarta gra.
Jeżeli wiecie. I pewnie, i pewnie tu, e, wszyscy będą mówić, ale przecież ten gry się nie da zrobić.
Ja mam parasolkę, mam parasolkę.
Ale pewnie teraz osoby, które będą to oglądać, to pewnie takie, ale Milkshake oszukuje, bo się e, za pierwszy raz nie da być. Chyba że się kupi Game Passa, bla bla bla, ja to zrobiłem przecież e, legalnie, więc, więc bądźcie cicho, błagam was.
No.
Jeżeli ktoś by tak napisał.
Teraz będzie piąta gra.
Teraz wam mówię, że to legalne.
Skaj, jaka, jaka to będzie teraz gra?
Więc szczęście. Nie wiem, chyba Glass Bridge.
Glass Bridge. Bo teraz będzie piąta gra.
Najgorzej co jest.
Potem na szóstej grze będzie chyba przerwa. Na siódmej będzie przyciąganie liny. Na ósmej chyba Marbles. I na dziewiątej Squid Game.
Czyli będzie trzeba autoklikera zrobić.
Nie, ja nie robię autoklikera. Ale pewnie... Patrz, teraz jest. Oh fuck. Gotowy, żeby z drugiej strony powinni się tam być, co nie?
O, jaka na dole.
Może, ale chociaż jeden tam. Bo by było... I już się ktoś spadł!
Ty i taki patrz, tu spada i...
<laughs> Bacon!
Ty czemu on ma ke... czemu ona ma ketchup na twarzy i ma twarz jak chłopak, a naprawdę jest dziewczyną, wytypy.
Ile osób spada?
<laughs> Dwa takie same, lol.
Ale wam tam idzie, ty.
E, dużo osób zdechło.
Ty, ten Android ma, jest mądry. Bacon.
O nie, jeden bacon spadł.
Rich Bacon.
Bacon.
Ten, który się gonił, więc karma wraca w sumie. Ty, ile ja tam na górze widzę, ile ja tam na górze widzę w ogóle stóp.
No, bo on mnie gonił.
Wytyfy.
Hu, hu!
Co jest?
Nie! Spadłem! Nie doskoczyłem!
No nie!
Bo ja nie doskoczyłem, bo to był za daleki skok.
Wojtek! No nie! O Boże, prawie na mnie spadło. Nie, Wojtek!
Ja jako przedostatni zginąłem, bo jeszcze jedna. A nie, ja ostatni, bo tamta osoba to po prostu szła później. Hej, czyli wcześniej. Ja jako ostatni zginąłem chyba. Bo widziałeś, ja niefortunnie nie spadłem.
Dobra! Bitwa! E, dobra, wy, wygram to dla ciebie, Wojtek.
Guard nie możesz wygrać chyba.
I Hubert też. I Hubert, i Hubert też.
To Hubert wygra.
Hubert i ja zrobimy coś dla ciebie. Idziemy cię pomścić. Ludzie się boją, bo myślą, że Spiked ba Bat jest mocniejszy od jakiegoś normalnego. Ja mam Spiked Bata, jeden z najrzadszych, jakie są w grze. Bo jest za, z najdroższego i ma najmniej procent yy, bez eventu, więc już mówiłem chyba na początku, ale jak ktoś zapomniał, to od razu mówię.
Hubert jeszcze żyje.
Wiem, dlaczego niektórzy ludzie nazywają... Wiesz, że kiedyś w ogóle jak ja se grałem, co nie? To ludzie mnie nazywają hakerami, jak to są przecież skille. Wyobrażasz sobie takie grasz sobie jakąś gierkę i się zabijają po prostu, że wygrałeś gierkę. O dobra, jedno zabite, idę po drugą.
Chłopio przez chwilę miał e, czerwone H P.
Dobra, nie.
Prawie mu zeszło w innym momencie.
Dobra, zdążyłem.
W samym początku, bo go bo guard zaczął atakować i jeszcze dwa randomy.
Chłopcio żyje?
Prawie zginął.
A chłopcio żyje?
No żyje, żyje, żyje. Ale prawie mu się nie udało.
No dobra. Ja go nie zauważyłem, o.
Hubert ma trzech graczy, oni mają dwóch.
O, chłopcio ma... Dobrze. Uh. Ty, ej, nie, ej, nie, to jest głupie, bo ja mogę sobie zeskoczyć.
Dobra, chodźcie tutaj, bobasy. Skakały, skakali, bo oni chcieli zginąć. Ale tak nie ma. Bo to nie jest fair. Dobra, lecimy. O nie, tam jest chłopcio.
Tra...
Ja widzę chłopcia, będę mu kibicował.
Dawaj.
Bum.
Niech chłop się to wygra.
Nie, to moje miejsce. Jack i Boy Gaga czy coś takiego. Dobra. Dlaczego ten typ do mnie strzela? Bum. A ty obserwujesz chłopcia lub mnie?
No patrzę na was.
Bullying. Co mnie? Chodź tutaj. Nie będziesz pchał chłopcia. Nie pchasz chłopcia. Nie będziesz pchał chłopcia. Będziesz pchał chłopcia. Nie, nie pozwolę ci. Chłopie.
Wszyscy wygrali czwartą grę. Czyli nie czwartą, tylko czyli dziewiąta gra.
Aha. O, patrz! To, to była taka gierka, gdzie, gdzie ludzie zginęli. Dobra, chłopcio, dasz radę. Typie, nie strzelaj w randomu. Ja tu też mam bitwę. Elo. Delta Run Chapter drugi. Dawaj, chłopcio, nie mają mało H P, dasz radę. Bum.
A dawaj, kto, ktoś mnie uderzy, ktoś mnie uderzy. Mogą mnie bić! Mogą mnie bić! Halo. To, to fair nie jest. O nie, przez przypadek chłopca zrobiłem. A to jest trochę takie nie fair, no bo możesz innych ten wracać. O nie, chłopcy zaraz zginie. Dobra, Hubert, dawaj. Nie, chłopcio!
Chłopcio, nie zauważył, że wyszedł. Z tego, co nie?
To dlaczego tutaj Guard nie żyje? Ty, dlaczego tu Guard nie żyje?
Gdzie?
Uuu, dzień dobry! Nagle się stałem playerem, ale spoczko. Nagle się playerem stałem, ale bata nie mam. Bata nagle nie mam. Ale nagle z guarda się stałem ten playerem, ale spoko.
Jak?
Nie wiem. Jakoś. O nie, zaraz zginął. O, <laughs> teraz na mnie będą przyli. Ja sam nie będę.
Oni, oni chyba mają teama. Patrz.
Lol. <laughs> Ja się z nimi tak mogę bawić. Z nimi tak mogę bawić. Ja się mogę tak z nimi bawić, bez kitu. A. Atakować nie umią. <laughs> I to chyba nigdy się nie skończy.
No patrz, ile to ma trwać?
To już dwie minuty trwa.
Nie, to jest dwieście sekund. Nie są dwa, dwie minuty, bo minuta trwa dwieście sekund.
Ty dobra, ma, mam taktykę. Patrz. Będą się, się sami bili, bo jak będę obok nich, to sami się będą bili. O, widzisz, widzisz? O wy, o wy! Ale, ale że wy online dating ze mną robicie, robicie, ale że wy takie złe rzeczy robicie? Co? Ale że wy tacy źli jesteście?
A widzisz, guardy ci też przeszkadza? Patrz. Bo tylko się teamują.
No typie, przestań! Te trzy, trzy typy się teamują, a ja nic nie zrobiłem. No pa, przestań się teamować, to unfair jest! On.
A typ ci teraz będzie cały czas... O! Karma wraca! Karma wraca! Typie, karma wraca!
Co to ma być?
Nie wiem. Żadnego guarda nie ma. Dobra, chodź, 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 chodź. Chodź. E, co to ma być? O typie, przestań się teamować! Ty też! E, dobra, to, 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 to nigdy się nie skończy. Idę do lalki. Lalka, da, dasz... Dobra, jednak nie da mi...
No nie no, bo wtedy że stał się guardem.
Jednak nie da mi tego.
Czyli tym playerem, a był guardem.
Dobra, to, to lobby, bo to nigdy się nie skończy.
Chyba za długo to trwa, co nie?
No.
Żeby nie było teamingu, co nie? Żeby ich zabił. Ale i tak ich zabił.
E, słuchaj, a, a kolejny odcinek zaraz będzie z Sonika kropka exe?
Co? No!
A zaraz będzie kolejny z Sonic kropka exe?
Ale patrz, teamerzy. No, dał mu wygrać. On był chyba najsłabszym graczem, a wygrał. On nic nie robił. Oni się teamowali. Kiedy dopiero ty poszedłeś się zabić, to potem widziałeś, że, że zaczęli się bić. Dopiero. Rendur to lobby zrób. Klasik i wchodź. Tam do środka.
Okej.
Ile trwa odcinek?
Nie wiem.
dwadzieścia minut, dobra. W następnym odcinku jeszcze jedną możemy robić rundę. Pa, do następnego odcinka. Pa.